Bedwars, ale koło fortuny decyduje o niszczeniu przeze mnie łóżka. Także moi drodzy, jesteśmy właśnie na pierwszej arenie i mamy kolor granatowy. I na początku już wam tłumaczę, o co chodzi. Wylosujemy sobie na kole fortuny przeciwnika, którego będziemy musieli łóżeczko zniszczyć, czyli nie będziemy mogli niszczyć żadnych innych łóżeczek. I jest to kolor czerwony, bo patrzymy w środeczku. Akurat ta strona jest tak troszkę zepsuta, że tych kolorków w środku nie mogę wykasować, ale wiadomo, wszyscy wiecie, o co chodzi. A czerwonego mamy na prosto od nas, więc naprawdę zarąbiście, bo będziemy mogli go od razu skończyć. Oczywiście bić będziemy mogli wszystkich, bo to by było troszeczkę bez sensu, jakbym nie mógł bić przeciwników, którzy mnie atakują, powiedzmy. Tylko nie będę mógł niszczyć łóżeczek. Także na początku lecimy na kolorek czerwony, któremu będziemy musieli zniszczyć nasze łóżeczko. Innym przeciwnikom nie możemy tego robić. Aha, za duży skok. Także bez sensu się wywaliłem, ale już lecimy, bo go nie ma na bazie, nie ma go na bazie. I lecimy, bo on nawet łóżeczka nie zabudował, o dziwo. Więc możemy go się tutaj szybko pozbyć, bo on buduje dalej. Dobra, ale on się odrodził. Oj, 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 a tak byśmy już go mieli z głowy. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Zabudował wełną szybko, skubany. Dobra, zdążymy zniszczyć i przed tym, zanim się odrodzi. Już się nie odrodzi, czerwoni wyeliminowani, więc super. Dobra, losujemy kolejną osobę, której będziemy mogli zniszczyć nasze łóżeczko. Dobra, i losujemy, losujemy, będzie to kolorek jaki? Prawdopodobnie turkusowy. Zobaczymy, czy ten kolorek jeszcze żyje w grze. Nie ma turkusowego, więc losujemy kolejną osobę. I jest to kolorek żółty. Czy żółty dalej żyje w grze? To jest dobre pytanie. Tak, żółty żyje, ale nie ma łóżeczka, więc będziemy losować kolejną osobę.
2 hours later.
Miejmy nadzieję, że ten kolorek ma wyro. Kolor szary. Szary nie żyje. Dobra, więc został nam biały, różowy i niebieski. Dobra, zrobimy inaczej. Wszyscy się wyeliminowali, więc został mi tylko kolorek do niebieski do zniszczenia, więc właśnie lecimy na niego w takim bądź razie. No nie mamy innego wyjścia. Dobra, zrobimy sobie z żelazo. No losowałem, losowałem, a do tego czasu oczywiście wszyscy się wyeliminowali, więc od następnej rundy będę robił tak, że będę wykluczał kolory, które już nie mają łóżeczek. Gdzie jest biały? To jest pytanie, tam jest biały. Niszczymy mu wyro i walczymy z nim. Kurczę, nie wygrałem, 4 serduszka. Dobra, teraz tylko zniszczyć te dwa kolorki, które mi zostały. I będzie totalna petarda. Dobra, zrobimy sobie miecz lepszy i zrobimy sobie surowce i kulę może jeszcze. Dobra, witamy ponownie pana białego i będziemy z nim walczyć. Walczymy z nim, dobra, i poleci w przepaść. I został nam kolorek jaki? Różowy, którego nie widziałem na oczy. Nie wiem, gdzie on może być. Czy on jest u siebie? Gdzie on będzie? No nie wiem, nie wiem, byleby do mnie... A tutaj jest. O nie, o nie, on do mnie leci. Doskoczyłem. Dobra, zrzucamy go, zrzucamy go i poleciał sobie w przepaść. I mamy pierwszą arenę wygraną, więc totalny pogchamp. Na dzisiaj to tyle, dziękuję wam za oglądanie, piszcie swoje pomysły w komentarzach. Ja byłem Venqu, trzymajcie się, cześć!